Totalny rozpierdol. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ksentos i witam was w nowej serii na kanale, mianowicie jaką jest za głośno Postal 2 AWP Mod. Będziemy grać sobie w Postala, jednakże z wieloma innymi broniami i w ogóle próbuję to nagrać drugi raz, ale mam nadzieję, że będzie równie świetnie. Dajemy sobie nową grę. Przeciętny i zaczynamy 7 dni. Leci poniedziałek. Dobra. W poprzednim odcinku, znaczy moim nieudanym nagraniu, tak fajnie zbugowałem krzesło. Po prostu krzesło było w suficie, latało. No, mam nadzieję, że teraz też się tak nam uda. Jakoś fajnie zrobić, w ogóle bugi były, jak nie wiem, i mam nadzieję, że teraz też się tak uda. No, ale zobaczymy, jak to będzie. No, dawaj. Filmiki są nudne. To wam zostawię tylko. Bum, coś nawaliło. Dobra, jebać filmiki. Filmiki są złe i głupie, hehe.
Kiedy przeprowadziliśmy się do
Dobra. Ej, widać ci kark.
Spotkać się z Vincem.
Sen. B.
Miałem wczoraj niezłego kaca.
To po co tyle piłeś?
Pamiętam, gdzie pracuję. Zgarnąć trochę forsy.
Hajs z YouTube'a.
Aha, mam cię.
Ja ciebie też mam.
Kupić mleko. Gdzie to było?
W dupie.
O, jest!
Mówiłem. No i zaczynamy ostrą jatkę. Mocną babkę. Dobra, to było bez sensu, idioto. No i co z tego, bo mogę. No, dawaj. Dawaj. Normalnie aż... BUM! Fuck. Mamy łopatę. Aaaa. Chwila. Jedna rzecz. Gra. Sorry, nie to sterowanie. Działania. Mapa, mapa. Ukryj broń, czołganie. Skok, kop, rozporek. Wróć. Ruch. A to też nie tu. Różne. Konsola. No gdzie to jest? Boże. Nie umiem znaleźć mapy. Dobra, mniejsza, gramy. Wstawaj, kurde, po mleko.
Oto bilecik.
Sama chciałaś. Uwaga, zrobiłem taga. Nie. Napiszemy. Ksentos. Dobra, będzie ksy. Nie ten przycisk. Po co to paliłeś, idioto? Dobra, co mamy za domem? Tu coś jest? Tam są amciu, amciu, ale nie możemy się po to wybrać, bo nie wiem, jak tam skoczyć.
Czuję się świetnie.
Tu coś jest.
Ja wiem, co to jest i tam na razie nie idziemy, tam jest baza tych talibów. Naprawię samochód, kochanie. Okej. Dobra, nie naprawię, nie umiem. Wiem, że na to gówno da się wskoczyć. Tylko to ciężko, bo trzeba jakoś kombinować tak dziwnie. O tak, właśnie tak. Widzieliście to? Parkour w Postalu. O, o, o. Dodam i tutaj mamy już na przykład taką fajeczkę zdrowia. Tam widzę kolejną, na którą nie wiem szczerze, jak się po nią dostać, ale na pewno jakoś to rozkmini. Nie, auć! W ogóle nie zabrało mi życia. Głupie okna. Okna są złe. Wbijamy z buta, z buta wjeżdżam. Chwila, bo mi się albo wcześniej zbugowała tutaj gra, bo ja tutaj skądś miałem katanę i nie wiem skąd. Chyba, że ona tu leży. Wziąłem sobie tak, o tak. Następnie mamy tutaj taką magiczną broń jak K. Bierzemy monitor i na przykład nim rzucamy. O tak. No, mogę krzesło? Mogę. I teraz rzucamy w sufit. Latające krzesło w postalu. Dam, da, da, da. No i widzicie to? Rzuciłem krzesłem i nagle mam katanę. Jak mieć za darmo katanę w Postal 2 AWP? Wiecie jak? Rzuć po prostu krzesłem w sufit. A chwila, jak jeszcze raz rzucę, tylko załóżmy, nie wiem, ścianę i do ściany się przyklei, to dostanę jakąś broń darmową? Nie, ale będziemy biegać sobie z kataną, bo katana jest zajebista. Dobra, lol, nawet lampa się przykleiła. I czemu ta książka lewituje? Znaczy, to nie jest książka, to jest klawiatura. Gry są złe! Zniszczą cię! Dobra, idziemy. Idziemy dalej. Co tu jest? Kanister z benzyną. Ja wolę katanę. Katana! Katana, banana! Patelnia. Mogę, mogę. Powiedzcie, że mogę. Jak nie? Ale krzesło to już mogę. A jak tym rzucę? Teraz co dostałem? Dostałem coś? Powiedzcie, że coś dostałem. Nie dostałem nic. Dobra, to bierzemy katanę. Głupi! Głupie telewizory! Tutaj coś jest? Tylko moja piękna twarz z moim pięknym siusiakiem. Ach, Parkinsona mam trochę lekkiego. Dobra. Pyk. Sofa, piękna. Aż se usiądę na dupie i pooglądam. Dobra, na razie nie zrobiliśmy nic. Tu jest gdzieś pieseł. Chodź tu, pieseł. On będzie tu. No, chodź tu. Haha.
Ole, niezły jesteś.
Mam żarcie dla psa. Jej, gdzie jest ten frajer? Chodź tu, szmato. Ty głupi głupku, ty. Co, może pan by chciał kataną po mordzie? No. Człowieku, zginiesz kiedyś. Czemu nie mogę mu nic odciąć? Czemu on jest nieśmiertelny?
Ta katana chyba jest jakaś zbugowana trochę. Albo ten... No! Od razu tak trzeba było. Tu jest ten pies. Tu jest ten... <gasps> LOL! Pociąłem psa na pół. Fuck. Jak ja teraz się wytłumaczę matce? Kasa. Hajsy. A tu coś jest? Tu nie mogę wleźć nawet. Pusto, pusto, pusto. Gdzieś... Kamizelka. Zawsze na propsie. Czy coś jeszcze tu jest? Tu coś jest. Apteczunia. Kibelek z Parkinsonem. I kuchnia, na której są pączki. Które sobie oczywiście weźmiemy. Dobra, idziemy. W ogóle nie wiem właśnie, co musiałem znaleźć. W ogóle, którą mamy. Mamy, o kurde, a nie, dobra, nie masz tak późno jeszcze. Aż się po głowie podrapię. Opcje. Sterowanie. Albo to będzie gra? A może to jest gra? Nie. To jednak jest sterowanie. I działanie. Nie. Ekwipunek. Mapa. Ja w ogóle mapy ustawiłem. Dajmy sobie pod F. Będzie działać czy nie? Zaje. Fajnie, dobra. Idziemy po mleczko. Kupić mleko. Ty! Odciąłem mu rączkę. Jego rączkę odciąłem rączce. Łeb mu odciąłem. Gramy w nogę. Fußball. Niemiecki fußball. Panie władzo, spokojnie. Ale go już nie mogę obciąć na przykład tak fajnie ryja. Ale mogę go zabić za to. <laughs> Gincie wszyscy. Fuck. Jest! Dobrze. Combo razy 5.
Ciosem przeciąć kilka osób.
Dobrze, tam musimy doskoczyć, bo tam jest kolejna fajka. Tak jest. Widzicie? Skaczę po budynkach jak minigun. Mamy miniguna. Dobra, pokaż to. Cacko. O tak! Cześć piesku, to jest mój pieseł. Go nie będę zastrzeliwał, ale widzę już jakąś pana, który jednak by chciał być zabity przeze mnie z mojej własnej broni. Skąd my mają czwórkę? Dobra, mniejsza. Gin samochód. Co tu jest? Eksploracja przede wszystkim. Czemu pani ma broń? Ja się pytam, gdzie jest dowód na broń? Dowód? Pozwolenie. I wychodzimy tyłem. Co będzie z tyłu? Z tyłu jest śmietnik. I pan władza.
Coś jak kręgle.
Hehe, nie ma już pana władzy. Aż pistolet mu wypadł z radości chyba. Dobra, spadło mi trochę limit FPS-ów, bo chyba, panie władzo, pan nie ma nogi, nie wiem co...
Syfnie się czuję.
Co ty robisz? Latające przedmioty w postalu. Tak się będzie nazywał odcinek.
Wiem, że ty chciałeś lecieć do nieba. Ale zrobię cię takiego... No, słyszałem, że jak zrobię... No, kurde! O tak? Jeszcze tułów mu muszę jakoś odciąć, tylko nie mogę chyba jakoś. I na niego nasikam, to będzie moim poddanym. A nie, to z zombiakami chyba tak było, dobra. Nie, dobra. Idziemy po to mleko. Oczywiście nie wiem, w którą stronę mam iść. Aha, już wiem, dobra, przypomniałem sobie nawet. <gasps> Lol, serce mi wybuchnie. Ale to nic. Uciekam. Nie chcę jej. Ja cię nie chcę. Nie, nie, to jest silniejszy ode mnie. Aha. Nie, to jest silniejsze. Dobra, jeszcze tutaj na szybko zajdziemy. Dzień dobry, co państwo tu mają? Tylko dla personelu. <gasps> Rzeźnik! Który miał tasak chyba. Ała, coś mnie zabolało. Nie wiem co, ale zejście jest do bani, serio. Już mamy... O tak. Ale ja wolę jednak katankę. Katanka is my life, bitch. Dobra. Fuj. Fe. Dobra. W końcu pójdę po to mleko, spokojnie. Tylko bez nerwów, dobra. Jest piętro. Co się dzieje na piętrze? Czy coś tu będziemy mieli? Jest broń. Jest jakiś frajer w lustrze, który nie... Wiem, czekajcie, uwaga. Tylko muszę wyciągnąć. No. Jest, dobra, działa. Wszystko działa pięknie. Pyk. Czy my tutaj coś znajdziemy? Tu jest kasa na ziemi. Dobra, idziemy. Na skróty. Jolo. Dobra, dawaj, katana. Katana banana. Dobra, idziemy. Tak wiem, pomiędzy levelami jest przejście na zielonych. Boże, ty jesteś daltonistą, idioto. Żółtych znakach. Nagrywam 10 minut. Tak, tak. To myślę, że odcinek 20 minut zrobimy wyjątek. Wiem, że pierw trzeba iść po mleko. Ziomuś, coś ci upieprzyło ręce. Gdzie jest moja katana? No bez jaj, że mi się katana skończyła. Coś ty zrobił z moją kataną? Moja katanka. Spokojnie. Panie władzo, tylko spokojnie. Ja tylko mam tasaczek. Od rzeźnika dostałem, przysięgam. Mam krótkofalówkę. Ale mam to gdzieś. Ludzie! Cześć! Ej, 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 nie masz ręki. <gasps> Lol, mam shotguna. Gdzie? Który? Coś mnie bije, a nie co?
To nie było dobre.
Ty mnie bijesz, suczo! Nie masz głowy. A ja mam fajkę. Ty, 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 ty. Ja tu zdobywam bronię, nawet nie wiem skąd.
Oczywiście. No. Ej, wiesz co ci powiem?
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Rośnij. Lol, ona nas podwiezie do sklepu. Ukrócę ci męki. Dobra, w ogóle nie wiem, co się w tej grze dzieje, naprawdę. Coraz dziwniej się robi. Proszę pana, czy to jest w ogóle dozwolone przez konstytucję? Dawaj, to ja to chcę. Jestem prawie jak pan śmierć. Aha, ale to nie wraca do mnie. Ale coś czuję, że będzie dużo z tym zabawy. I teraz muszę jej obciąć wszystkie kończyny. Chyba. Chwila, czy to będzie działać na zwykłych ludziach? No. O, jeszcze rączka.
O, tak.
Chyba nie. No nie. Dobra, wróciły moje FPS-y w miarę. Wejdę chyba do sklepu. Nie no dobra, pobawmy się trochę bronią palną, ale na razie sobie ją schowam. Człowieku, ty masz widły! Ale już mi się widzę, że skończyło. Gdzie to się zmieniało? Tu? Nie tu. O Boże, bo nie wiem. Aha, tu mogę w ogóle obracać na przyciskach, no. Wróć, miałem shotguna. Bo nie wiem na który... Tu, dobra. Od razu lepiej.
To na pewno szkodliwe, ale...
Chowamy broń.
O Jezu, co tak capi?
Dobra, mamy naprawdę zajebiaszcze bronie. Dobra, mamy shotguna.
Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
Pytam serio. Ja też pytam serio. Panie koleś, co to jest? Co to jest? Przetworzone mięso. Dobra, mamy... Jest mleczko. Pierwszy quest wykonany. W końcu.
Prościzna.
Wiem. Zapłać w kasie. Albo nie. Cena 5 dolców. A ile mamy? Mamy. Nie stać nas. Tu. Cześć. Ej, ej, ziomuś, ziomek, ziomek, patrz, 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 shotgun. Patrz, jakiś morderca chce cię zabić. Ej, ja mam Parkinsona, serio. Giń. Dobra, tak się zabiję. Czy ty gdzieś zginiesz? Dziękuję. Dobra. Nie płacę w kasie. Idziemy na zaplecze? Czemu nie? Boing.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Dobra, który... No nie, prawie jak na tym. W Soczi. Tylko że tam były dwa sracze, a nie jeden. Lalalalalalala. Jak pięknie. Zabija ludzi. Dobra, nie. Chwila. Mamy. Dobra. O, ale nie wiem. Hehe, 6-9 życia. O lol, jeszcze ty tu jesteś. Co ty tu robisz w ogóle, dziewczynko? Ja jeszcze ją pięknie, yeah. Dobra, tu chyba... No znowu jest kibel w Soczi. Jesteśmy w Soczi. Nie jesteśmy w Paradise, jesteśmy w Soczi. Czy tutaj coś będzie ciekawego? Chyba nie. Mamy żarełko.
Żarełko za.
Bez dwóch zdań.
Mam nawet pączusie.
Potrzebuję bez dwóch. O, coś jednak działa.
Mamy karmę dla psa, którą też mógłbym zjeść, ale nie. Alalalala. Headshot, headshot, bania. Bania! Dobra. LOL. <gasps> Jesteśmy bogaci, po prostu. Ej, no zamknęli mnie w szafie. Czy tu każde drzwi muszę otwierać?
Czy ktoś tu zarżnął kozę? Nie no, pytam serio.
Napuszczę im wody do wanny.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Na serio im napuszczę wody do wanny. Będą się mogli spokojnie umyć. Dobra, sorry, nie będzie jednak 20-minutowego odcinka. To na tyle. Mam nadzieję, że bardzo wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.